Grzyb o nazwie boczniak, z którego lubię robić mnóstwo ciekawych dań. Oczywiście poza już słynnymi boczniakowymi flakami, ponieważ boczniak jest doskonałą alternatywą i w ogóle grzyby do diety bezmięsnej i do zastępowania właśnie mięsa w przeróżnych daniach. Doskonałą, bardzo prostą rzeczą jest przygotowanie z nich kotletów a la schabowy. Dobrze jest nieco je zmiażdżyć i tak naprawdę potem cała reszta jest dokładnie taka sama. Czyli panierunek. O. Można to zrobić również z wyczuciem, tradycyjnym młotkiem do kotletów. Nie boimy się oleju, ewentualnie odsączymy nadmiar potem na ręczniku papierowym. Jeżeli są bardzo duże, możemy je wyfiletować i robimy to w następujący sposób. Palce do góry, wjeżdżamy od nóżki. Ważne, żeby mniej więcej grubość była podobna, po to, żeby produkt, czyli w tym przypadku boczniak, usmażył się równomiernie. No i hops. W tym opakowaniu nie tylko mogę przechowywać żywność wszelaką, ale też mrozić. No i co ważne, w bardzo szybkim tempie po wrzuceniu jajek do środka przygotuję to, dzięki czemu panierka będzie się trzymała na boczniakach. Szczypta soli, trochę pieprzu, a tutaj bułka tarta z mąką wymieszana. Do tego można dodać jeszcze odrobinę ziół, tak żeby ta panierka była ciekawa. Hops. Hops. Oh yeah. Ale to jest piękne. No i zobaczcie, 3 minuty pracy. Boczniaki już w panierce. Szybkie smażenie. Piękne złoto. No i hop. Na drugą stronę. Dekoracja organicznie kawałkami pieczarki. No i do tego wyobraźcie sobie, że tutaj jest jakiś przepiękny dip, w którym możemy umoczyć te małe cudeńka. Do zobaczenia. Tak lubię.